Witamy w Pilo! Jedną z atrakcji na Peloponezie jest miasteczko Pilo, do której zresztą zabieram Państwa na wycieczkę, podczas której odbywa się rejs po zatoce Navarino. Pilo, miasteczko poweneckie, cudowna zatoka Navarino, wysepki Chielononisi, Fachtyra. Zapraszamy bardzo serdecznie. Następny przystanek na Peloponezie to przepiękne Nafplio, czyli pierwsza stolica nowożytnej Grecji. Nie może tutaj zabraknąć pięknych widoków takich jak wysepka Burdzi, Akronafpia i wenecki zamek, który za chwilę zobaczycie, Palamidi. Jest to w odległości niecałych 2 godzin od hotelu Sunrise Village i powinno być jednym z głównych punktów odwiedzenia na Peloponezie. Nafplio to nie tylko Palamidi, Akronafpia czy Burdzi. Nafplio to przede wszystkim cała masa przepięknych, urokliwych uliczek, jak widzicie, okalanych wszędzie dookoła przecudną bugenwilią. No i oczywiście typowo po wenecki vibe. Zapraszamy do Nafplio.